Hejka, dzisiaj kolejny odcinek. Jezu, co mi się stało? Dzisiaj kolejny film. Znowu na telefonie. Jakby z tego, co mi się wydaje, to ja te filmy nagrywam bardzo, bardzo na zapas. Więc ja ten film nagrywam, możecie sobie nawet zobaczyć. Ja ten film nagrywam w niedzielę, 11 sierpnia, a on się pojawi na moim kanale o godzinie... Znaczy, Jezu, dnia, dzisiaj niedziela, a pojawi się dnia chyba w środę albo w czwartek, jeżeli tak dobrze to ujmuję. Wczoraj też wieczorem jeszcze nagrałem jeden film, który pojawi się w poniedziałek albo wtorek. Zależy, kiedy tam będę ten. Więc będzie tak co 2-3 dni filmy. Przez ten mój wyjazd. Po prostu teraz nagrywam, nie mam co robić. I przez co teraz tutaj w tym momencie, nie? Jakby jutro też może nagram rano. Chociaż jutro już będziemy wyjeżdżać. Tak jutro, znaczy jutro. Dzisiaj, ale jutro. W niedzielę. 11 sierpnia. Czyli w sumie dzisiaj, ale jutro, no wiecie, o co chodzi. Jadę już. Więc nie wiem, jedziemy około godziny 11. Więc możliwe, że no, wiecie, że nagram coś tam o 9, 10, jak wstanę, bo już jestem cała spakowana i gotowa do wyjazdu. Więc po prostu zależy od tego, jak bardzo mi będzie się chciało to nagrać, przez co też filmy będą trochę krótsze i będę mniej gadać. Teraz się rozgadałam, ale tak ogólnie na tamtych filmach będę mniej gadać. Będą one krótsze, tak właśnie. To może nie 5, ale tak 10-15 minut film będzie trwać. No po prostu to nagrałam dosyć późno, tak? Ja na przykład zaczęła te filmy nagrywać przedwczoraj. Już tak bardzo, bardzo na zapas, to mogły być trochę dłuższe. A przez to, że ja wczoraj nagrałam tylko i dziś, i jakby dzisiaj, no to po prostu już mniej czasu mi Mniej czasu mi zostało. To tak naprawdę jeszcze mogę nagrać coś o 9 rano i to w sumie będzie już koniec. Dzisiaj dotrzemy do poziomu umiarkuj albo ciężko. A i przepraszam, jeżeli słychać gdzieś radio w tle. Po prostu mam włączone radio. Tak, słucham radia. Po prostu na dzisiaj wybrałam takie randomowe obby. Nie wiem, było napisane, że mega trudne obby. Też przez to mi się postać trochę popsuła, ale to przez to, że niektóre gry po prostu nie obsługują tego modelu postaci, jaki ja mam. Po prostu zmieniają go na taki kwadrat. Kwadratowy klocek, ale głowy mi nie zmieniło. I włosy mi usunęło troszkę też. Więc no. Może być tak, że ja teraz, w tym momencie, jak ja to nagrywam, o godzinie 2:07, nagram ten odcinek, który będzie też około tak 10-15 minut i wtedy nagram kolejny. Bo jakbym się kompletnie... Ja przez ten wyjazd, tak 3 dni przed tym wyjazdem, mi się kompletnie nie chce spać. Jakby, nie wiem, ja taka podekscytowana chodzę i w ogóle nie mogę spać. W ogóle chodzę spać w jakichś godzinach typu 3:00. Gdzie normalnie no chodziłam spać około 1:00, północ, to teraz nie. To teraz chodzę spać około 2:00, 3:00. Po prostu, bo tak nie mogę. Po prostu tak tylko nie mogłam się doczekać tego wyjazdu, że no po prostu nie mogłam zasnąć, nie? Ja już mówię w poniedziałek mojej rodzinie mówiłam, że ja już będę gotowa, że planuję sobie to. Planuję sobie tak, że po prostu jak jest Piątek, sobota, niedziela. W piątek walizkę bym wyciągała. W czwartek bym pakowała ubrania. W piątek bym wyciągała walizkę, w sobotę bym pakowała ubrania i w niedzielę moje rzeczy osobiste. Okazało się tak, że dzisiaj, czyli jakby wczoraj, no wiecie, o co chodzi, w sobotę zdążyłam spakować, w piątek spakowałam rzeczy, czyli ubrania, a dzisiaj spakowałam moje rzeczy osobiste, no tam oprócz jeszcze dwie czy trzy rzeczy mi zostały do spakowania. Więc ja już tak gotowa jestem na ten wyjazd, jak nikt inny. Bo na serio, moi rodzice w ogóle nie są jeszcze spakowani nawet. Mówią, a się spakujemy jutro, czy w sobotę, znaczy w niedzielę rano, jeszcze przed wyjazdem zdążymy. Tymczasem ja witam. I jakby ja z tego obby, co teraz przechodzę, właśnie nie będę robić jakiejś takiej nie wiadomo jakiej 50-odcinkowej serii. W ogóle miałam serię z kilku obby. Z dwóch chyba obby i z jednej gry na Robloxie. Z czego te dwie serie dosłownie zakończyłam, bo mi się po prostu nie chciało ich nagrywać. Ale kto wie, może jeszcze kiedyś do nich powrócę, bo w sumie ta obby jako żaba było dosyć fajne. Widzicie, jeżeli nie wiedzieliście, w moim wykonaniu odcinka z obby, ale żaba, obby, ale jestem żabą, jest się żabą. To znaczy, że mnie nie subskrybujecie, więc zachęcam serdecznie, bo kto wie, przegapicie naprawdę więcej takich filmów.
A po wyjeździe chcę nagrać jeszcze 3-4 filmy, więc... Ale tylko znikome osoby będą wiedzieć, co to jest. Bo tylko znikome osoby będą wiedziały, o czym będę nagrywać. Dobra, bo tak cicho jest. To będzie już ostatni poziom, wiecie, bo tak. Bo chcę jeszcze faktycznie nagrać ten jeden odcinek tak na czwartek, na piątek, sobotę, bo ja będę tam ogólnie do poniedziałku. Pff. Więc tak, filmy będą te w tym. Będą się pojawiać tak. Powiedzmy, że gdyby dzisiaj, czyli wtedy, kiedy to nagrywałam, znaczy wtedy, kiedy nagrywałam jeszcze, wtedy, kiedy to nagrywam, już właśnie był jeden film na kanale i on był wstawiony w sobotę. W sumie dzisiaj, ale wczoraj, no wiecie o co mi chodzi. Więc był wstawiony w sobotę 10 sierpnia. Jeszcze będzie, no to jakby był wstawiony w sobotę, będzie wstawiony w poniedziałek, czyli jutro, czyli poniedziałek, środę, piątek.
Tak co 2 dni. No i w sumie nie wiem, czy to wtedy już w poniedziałek. Nie wiem, jeszcze was poinformuję na społeczności, czy będę mieć czas, żeby po prostu nagrać tamten odcinek jeszcze na sobotę, znaczy na poniedziałek. Jeżeli miałaby taka opcja. Jeżeli byłaby taka opcja, to by było świetnie. No ale to już nie teraz, tylko bym musiał już w trakcie wyjazdu albo właśnie w niedzielę rano. Czyli was jeszcze w niedzielę rano, tak około 9 po co ja tutaj to mówię, skoro ten film będzie wlatywać w środę. Nie wiem, mi się tak to już miesza. Przepraszam, ja jestem zmęczona po prostu, a nie chcę, nie mogę zasnąć i nagrywam. Tak, super jest. Dlatego możecie zauważyć, że mam trochę inny głos niż zawsze na odcinkach dziennych. Dobra, bo się już tak rozgadałam i zapomniałam, że to miało się zakończyć tam, na niebieskim. Więc to już by było na tyle. Co? Kolejny film według mojego własnego harmonogramu pojawi się w piątek, czyli za 2 dni. Co? Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Nie zapomnijcie o subie i łapce w górze. Pa, pa. Żegnam.